Zachęcamy Państwa do podejmowania y, takich aktywności eko. Okres pandemii chcący, stety albo niestety, chcący albo niechcący temu sprzyja. My dzisiaj się zajmujemy y, przygotowaniami do warsztatów, które odbędą się w grudniu. Warsztatów z ustczanką panią Krysią Bożyk, która jest specjalistką w y, czynieniu rzeczy, takich jak tutaj widzimy, z papierowej wikliny. Papierowa wiklina pochodzi z odzysku, z gazet, które y, stanowią makulaturę biblioteki. I żeby te warsztaty mogły się odbyć, trzeba przygotować około pięciuset bodajże takich rurek wiklinowych. Nie jest to praca e, lekka, łatwa i przyjemna, wręcz przeciwnie.
Czasem nie wychodzi.
Mozolna, brudząca, no i frustrująca bywa również, ale warto, bo y, takie papierowe rzeczy są dosyć trwałe, cieszą oko y, i mogą znaleźć też użyteczne zastosowanie. Także polecamy y, kręcenie wikliny papierowej, polecamy robienie woreczków i wszelkie aktywności, które mogą uczynić świat czystszym, nawet ten nasz lokalny. Zachęcamy.